Otwieramy paczkę! Lecimy! Czekajcie. O, coś się otwiera. Nie wiem, czy to dobrze otworzyłem. I wy nie wiecie, co to jest. A ja wiem. Dobra. Wow. Ale kozacko wyglądają. Tylko czemu one takie wielkie? Czekajcie. Tu jakaś etykietka z, z tym. W środku już nic nie ma. Ale my się skupiamy na tym. Musimy chyba zmienić stanowisko. Mam nadzieję, że się trzymacie. To ja otwieram te rękawice super, hiper. Dobra. I gdzie tu jest otwarcie? Gdzie tu jest? A tu, to jest takie coś. O, jakie fajne to jest otwarcie, co jest. A, no, ale to jest porządnie zamknięte. Co jest? Oddzielnie są. Dobra. Oj, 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 nie wiem, czy nie są jakieś takie duże, ale fajne są ogólnie. Takie, jakie chciałem. Tak się prezentuje. Pierwsza. A tak druga. Spróbuję jakoś je na swoje ręce ubrać. Więc poczekajcie. No i tak się prezentują na moje ręce. Tak.
Opracowywać dalsze kroki, które będą podejmować.
Złapanie. Super siedzą.
Do Trzciny jeszcze wrócimy.
Fajne.
To był Radosław Precen.
I...
Dziękujemy. I zmieniamy temat.
Stop.
Młode i ambitne, rockowe albo heavy metalowe.
To, te dwie
Zespoły zaczynają